Widzowie, dzisiaj będziemy grali w Toca Boca. Wiem, że tak bardzo długo nie robiłam tej Toki Boki i tak sobie. No ale już będziemy sobie nagrywać i dajcie łapkę w górę i subskrypcję, a jak nie, no, będę patrzeć, czy na pewno zrobiliście to.
Dlaczego?
Celu, którego chcesz wdrożyć w social mediach? Wiesz, jakiś awansik na jakiś inne stanowisko.
Dlaczego ona tak mi zrobiła, mama?
Znaczy, wyobraź sobie, z Adim wchodzicie w związek, czy jesteście takim power couple, że porządkujecie wszystko i robicie wspólny content, czy Możemy.
No bo dlatego, że ty zawsze się dobrze nie zachowujesz. No ale nie.
Why not? Why not?
Tylko chciałaś do swojej siostry.
Ja jestem bardzo otwarty.
Jeżeli macie takie
A nawet ty nie
Adi to jest
potrzebujecie.
wiedziałaś, że ona gra z swoją koleżanką.
świeca jak to chyba cenić.
Łe!
Oho.
Musicie mieć takie coś albo takie laleczkę.
Wychodzę z tego założenia, że kto zapłaci, ten płaci, ale wpływałam, że na co dzień się pół na pół po prostu.
Idę do swojego pokoju.
A ja idę się ubierać i
Tak lepiej widać.
Spędzamy ślady klubem na randkę.
idziemy później do dentysty. Łe!
Dlaczego nie?
Ale twoja siostra też.
Potrzebujemy jakąś
Określiła.
Wstawaj, już nie ma
Jest
bluzeczkę, czy bluzeczka
spania. Dobra, to już to się
Dlaczego taka decyzja?
nie ma.
No, to jest
No bo się nie
Ja przykuwałam 24 lata, na co dzień mieszkam w Warszawie, jestem z Warszawy, nie mam ani pary, ani domu, więc miejsca.
romantycznie. Jakie romantycznie? Gdzie my idziemy? Nigdzie, po prostu powiedziałam, że jest romantycznie.
Może się to zmieni po dzisiejszym odcinku, a jakby na razie nie myślałem jeszcze o tym.
A to. Powiedziałam, że to jest romantycznie.
Ma czarne buty, takie mini małe
Rodzina czy kariera?
Boże, cicho.
buty.
Oglądałem sobie na telefonie, już nie ma cenu.
Kariera międzynarodowa kariera, <laughs> więc ja płacę na pewno na pierwszy raz.
I skarpetki jakieś
Jeszcze
To jak już
takie
będziemy musieli
rozmawiamy o
małe.
im zrobić śniadanie.
pieniążkach, ile według ciebie powinien zarabiać facet?
Jakieś takie. Nie, to nie pasowało.
Nie ma takiej kwoty, ważne, żeby się potrafił trzymać za mnie.
Wow, ta pasuje bardzo, ale nie zamiera.
Ale nie odpowiedziałaś, to ile ma zarabiać?
O nie, już nie ma tak bardzo
Załóżmy, mieszkam w Wawie, no to według ciebie na
Zamiera.
dużo.
standardy warszawskie, o
Okej.
No to dokupimy sobie te
których już się przekonałaś, jak myślisz, ile powinien?
Ja byłem skromnie, powiedzmy 6 tysięcy.
jajka, bo ja sam jestem.
Okej, No i zobacz, przebijaj te balony, bo chłopaki się nie garną, plus zakochani w tobie.
To może być. No.
Mamy Adiego, Cyryla, Tomka i Dawida.
Białe. Czekaj, czy to
Dalej.
No mogę zapytać się o coś?
buty?
Wasze hobby.
Buty jeszcze ślepa.
Tutaj tak krótko.
No właśnie, tu będzie ciężko, bo ja mam mega dużo zajawek.
Jedno najważniejsze.
Okej, no to sobie weźmiemy sobie to.
Jedna najważniejsza? Podróżować. Wszystkim fotografiami. Ja mam bardzo dużo zainteresowań, ale chcę spróbować te jazdę na koniach.
No, musimy iść.
Przepraszam, co tam mówią, ale to
Musimy iść do
Serio?
tak się stało.
Grałem. Wiem. Zostaw nas dwóch, to się umówimy na wspólną jazdę konną.
Psy. No, wychodź.
No nie,
No to muszę jakieś długie skarpetki poszukać.
Hobby? Na razie na pewno głównie hobby horsing i trochę zaczynam squashem się bawić, interesować.
Najpierw muszę włosy zrobić, jak wiecie.
Poza tym to raczej downhill, takie zabawy.
Widzowie, jak coś, no to ja
Wiesz, że zalecenie jest hobby horsing?
Tak.
Czyli też jesteś w tym temacie. Czyli możemy razem pojeździć na koniach.
mam tutaj coś, ale nie mogę poszukać.
Okej. Ja też nie mam takiego jednego hobby, ale życie i sport.
No dobra, no to...
Przebijaj, zostawiaj jednego albo nikogo nie zostawiaj. Jak ci się dziadek nie podoba, to...
Będziemy musieli mieć czarne buty i
Życie to też mnie przekonało.
I teraz wybór.
takie mogą być.
A tu,
Gadatliwy czy mniej gadatliwy?
Dobra, a ja mam jedno pytanie.
tutaj są.
Czerwone nie być.
Lubicie chodzić do klubów?
Zależy. Lubię w gronie znajomych, ale samemu nie.
Okej.
Bo ja lubię DJ-ką też, nie?
Dlaczego nie mogę pić?
O, to się
Jak coś, to ja... Dlaczego ja kaszlem, bo dlatego, że ja jestem chora.
Nie, muzyka w życiu 100%.
Ja się po prostu tak. Okej.
PlayStation 5.
Ale czego tam jest tablet?
Ja nie pijam I dlatego dla mnie jak zaczyna się, to jest okej, wszyscy są trzeźwi.
I nawet nie masz prawa jej zabierać, znaczy dać jej tablet
Dziczy. No, let's go.
Aha.
i to, bo ona ma karę.
Dlaczego
Pamiętasz, co ona ostatnio robiła?
Wizualnie już najbardziej mi się spodobałeś.
Co?
No i też tak teraz też spoko.
No przecież ona od trzeciej nocy już kłóciła się. Ale to twoja wina, no to ty nie masz mieć telefonu.
Następna ofiara.
Ej, moja mama tak nie mówi do
Żartuję.
Dobra,
mnie.
Gorszy od Dobra, ale nie da rady.
przepraszam, że zapomniałam o was.
Cześć, Justyna.
Ale dajcie łapkę
Kurczę.
Nie, muszę się odezwać.
chociaż.
Generalnie widzę, że nie ma tutaj przeciwników tatuaży.
Taka różowa, no ale
Okej.
A czy ktoś jest zwolennikiem tatuaży?
potrzebujemy jeszcze jakiejś krótkiej, no.
Ja jestem zwolennikiem, ale takich rzeczy nie mam.
Okej, no to już
Nie masz, a ktoś ma
4 lata.
idziemy.
O, działa.
tatuaże?
Chodź.
Ja nie mam.
No gdzie?
Macie ładne w ogóle bardzo.
Gdzie mamy iść?
Dziękuję.
No przecież mówiłam, że idziemy do
Gdzie byś Sylwestra spędziła?
No, Sylwestra to ja raczej bym spędzała w domu, w dresaczkach, tak mi się wydaje.
dentysty. No nie. No tak.
No chyba, że tutaj jakiś, wiesz, partner się.
O, nie
Ale jest
Tak,
skończyłam.
opcja na
zestawić, oczywiście, że jest opcja.
Ubieraj się. Nie.
Tylko dostanę zaproszenie, to jak najbardziej.
Tak.
Na tym momencie planów nie mam. Myślę, że będę Sylwestra spędzała z pieskiem w domku.
Natychmiast. Jestem jak tato.
A ile chcesz mać dzieci?
Myślę, że dwójeczka.
No tylko mama.
No i krótko, prawda?
Co mówiłeś?
Czekaj, karta dużej rodziny to 4 musi być, tak?
Znaczy mówiła?
Nie, 3 plus 3.
Nic, nic.
Myślę, że dwójeczka jest okej, ale więcej to nie jest.
A siedziałabyś w domu z dziećmi?
Jeszcze lubię rozwijać zawodowo.
Kochanie, idź już kończ, idziemy do dentysty.
Myślę, że nie byłby to dla mnie problem, natomiast bardzo szybko raczej te dzieciątko by poszło do przedszkola czy do żłobka.
Okej. Muszę kończyć, pa, pa.
Dobra, Justyna.
A ty byś siedział z dzieciaczkiem w domu?
O, nie będę pracował, ale potem oczywiście po pracy bym...
Bo...
No tak.
A, czyli uważasz, że kobieta powinna siedzieć w
Mogę sobie wziąć bluzę, tak?
Nie, nie, nie,
domu z dziećmi?
No właśnie.
dokładnie tak, ale patrz,
Tak, myślę, że tak.
Bo nie ma żadnej kurtki.
nawet przebiję ci tego balona.
No.
Ty byś miała macierzyńskie.
No to masz tą kurtkę, ale wezmę sobie to.
No przebij, ale ja coś Ja i tak bym to zrobił.
Ok.
Ale cię tutaj zrobił.
Ale dlaczego ty
Tylko
Zajmuję się zarządzaniem ludźmi.
jesteś smutna?
Co to znaczy?
No bo dlatego, że oni do mnie nakryczeli.
I swoim partnerem też byś zarządzała?
No to tak się bym nie
Nie, nie, nie.
Teraz zrobisz to, to.
zachowywała.
Nie, absolutnie nie, to tak nie działa.
Dobra, chodźmy.
No to mów.
Generalnie no w pracy jak się jest, no to troszeczkę działasz jakby swoim też wizerunkiem, można to tak powiedzieć.
Okej.
Powiedz mi, bo tak ciężko mi jest troszeczkę w stanie określić. Ile liczysz wiosen?
Mam 25 lat.
Czemu, Tomek?
Ale coś się masz kody?
Tomek, Cyryl, o co?
No wydaje mi się, że to bliżej do Cyryla niż do mnie.
Cyryl, czemu ty przebiłeś? Właśnie. Szczerze to nie wypadam za tatuażami. Nie, za dużo tatuaży. Nie lubię rękawów. A skąd przyjechałeś?
Z okolic Szczecina.
Przepraszam. Co jest? Przepraszam!
To są kilometry.
Justyna, przepraszam!
Po prostu kilometry.
Ale kilometry nie znaczą nic, jeżeli chodzi mówimy o miłości.
No myślę, że i tak bym przebiła balona.
Wow, już ładnie
Za nim, także
Czemu?
wyglądam.
Co ci bardziej nie pasuje?
nie jest w moim typie po prostu.
Właśnie, Abi, zróbmy, że teraz się będziesz odzywał.
Ale nie, bo jak będzie coś...
Okej, widzowie, już jesteśmy tu.
No i Abi musi gadać. Cześć, Karol jestem.
Przepraszam, bo ja się zamyśliłam.
Cześć, Weronika.
Mam 23 lata.
Okej.
Przyjechałam specjalnie do Was z Częstochowy, miasto.
Co takiego tutaj będziemy?
Jeszcze musiałam tutaj usiąść i oglądam sobie.
Chłopaki, czy macie jakieś pytania do Werki? Znaczy jest taką świętoszką właśnie, jest niby taka święta.
A wiesz.
Dziary ma i to w takich miejscach. Ja nie chcę patrzeć tam.
A gdzie ty się patrzysz?
Właśnie ja też nie chcę patrzeć, Ale no nie widzisz?
Ok.
Dawid nie jest typem świętoszka jak coś.
Usiąść sobie tam.
Chodzisz do kościoła i świętoszka?
Ach, gdzie idzie? Tego chłopczyka.
Właśnie, jak jesteś z Częstochowy, to znajomy Jasna Góra.
Och nie. Tak, tak.
Na kolanach jeszcze. Nie no.
Okej.
Co niedzielę chodzę, uczęszczam.
Ile masz lat?
Ja też muszę. No,
23 lata.
Okej, 23 lata.
ale mnie nie będzie boleć, prawda? To ja już byłam bardzo dużo.
Kurczę, powiem, że jestem mało lat, wiesz?
No właśnie.
Nie pasuje mi tatuaż. Taki rzuca się w oczy mocno. Cały czas go widzę. Cały czas go widzę.
Numerek 2.
Trochę różnica we wzroście, wiesz, także niedługo nie będzie się całować.
A to my.
Też się chłopakiem armii, co będzie miał niedługo, żeby zawsze na chodnik będzie <laughs> Byś podnosił.
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj tak.
Ty, to trzeba drabinę nosić.
Co się stało? No przecież pisaliśmy tam.
No i Adi ma pytania w końcu.
A no, czyli tam macie.
No właśnie, Adi taki cichy. Podjarać mnie. Nie wiem, o co mu chodzi.
To ostatnio byliście u nas.
Słuchaj, gościu przyszedł na randki, mówi, że on jest kontenciarz i jesteś kolejną dziewczyną i on się dalej nic nie odezwał.
No właśnie. Okej, no to idźcie.
Nie wiem, po co do niego przyszedł. I on tak cały czas przy każdej dziewczynie.
A?
Ja mówię, o co chodzi?
Ale krzyżyk widzę, on jest święty.
Myślę, że
Dzień dobry.
od niego nic nie dowiemy. Przepraszamy widzowie, ale to nie zaproszę.
Dzień dobry. Dzień dobry. Co się stało? No bo dlatego, że oni
Tomek się pozbył konkurencji.
Lubicie motoryzację, sport, nocne jazdki, tego typu.
mają dobrze ząbek, a
Ręka ładnie wygląda.
Dobra, chłopaki nie przebili, więc ty musisz.
No.
Nie, no to nie.
Ładnie.
Bo ja chciałem jeszcze pogadać, ale bym przebił.
okej. No ale kto?
Dobrze, więc Tomek został.
Masz jest duży.
Teraz Werka,
Ci ludzie ja.
A oni nie mają...
musisz ty zdecydować, czy przebijasz, czy nie.
Ej, ona ładnie wygląda.
Przebiję.
Amazing.
Tomek.
Kto? Ona.
Tomek, zostaje.
Ej, no.
Mega luz. Dobrze, Werka, dziękuję ci bardzo. Widzimy się w drugim etapie.
Ale ja tym bardziej. Ale ja tym bardziej.
Mega, mega ci poziom. Jestem dumny. Tomek i Werka, proszę was bardzo.
Jeszcze muszę skórę zmienić.
Macie 30 sekund i musicie zdecydować, czy przebijacie balon, czy nie.
Teraz, jeśli ktoś przebije balon, zgarnia całą pulę dla siebie.
Ok.
A jeśli wytrwają do końca, pieniądze idą na wspólną randkę.
O nie.
Czas, start.
Masz dobrze niezdrowe zęby.
Nagrane foto.
Przecież się nie jada słodycze. Ach, nie wiem, ale pewnie nie myłaś zębów.
Zdecydowanie tutaj poszło.
I Gunia też będzie w grze.
15 sekund. Tomek, co się Tomek dzieje? Ty masz tutaj dużą zagwozdkę? Nie?
Tylko musimy umyć zęby,
O!
Nic personalnego, ale jakoś moja duma nie pozwoliła tego balonu wywalić całości.
tak? No, umył zęby. A ja tej nie wiem. Pewnie ona jadła słodycze. No
Przepraszam.
Pieniądze wygrałem.
jadła. Okej.
Bardziej chęć zrobienia tego.
A jak będzie miała brudnego zęba, no to będziemy musieli umyć.
Czego? Przebicia balonu. Przebicia balona. Dobra. To jest wielki Powiedz po prostu, że nie chciałeś.
O, jednak jest?
Dzięki.
Dlaczego to się nie da umyć?
Tyle lat. Co tam, jak tam? Jak się podoba mój strój?
Ach, czyli ten jest popsuty.
Jestem mamą.
Typ estrady. Dobrze, Nastka, opowiedz coś o sobie.
Jestem Nastka, Nastazja. Pochodzę z Łodzi, mieszkam w Warszawie.
I to bakterie. No to bakterie, no to
Jeżeli chodzi o zainteresowania, trenuję tenis, a ogólnie pracuję
Ej, wow!
weźmiemy sobie
<clears throat> Amazing.
Pierwszy ulubiony tenisista.
to.
Federer.
Balon.
<laughs> Gilgocze.
Djokovic Jaki poziom masz tenisowy?
No.
I wiesz co, ja zaczęłam grać w tenisa 1,5 roku temu, także
Amatorem.
Samo jak ja. Moglibyście w squasha grać. Zawsze można pójść razem na squasha. No.
Okej.
Co ty robisz do tego Cyryla? On nie podrywa.
Nie chcę tego. Kurczę, no to teraz, widzowie.
Na przykład jeśli masz chłopaka, pozwalasz mu bycie sigmą.
Poczekaj, stop. Czym jest Sigma?
On tak mówi. To on jest z TikToka, więc on taki ma słownik Sigma, Rizzler. Czy trzymałabyś na smyczy chłopaka po prostu?
Ja że to jest partnerstwo, a nie trzymanie się na smyczy.
Okej.
Okej, już zrobiliśmy wodą.
Kobiety na przykład zazdrosną osobą bywasz?
I teraz to.
Czy...
Nie, raczej.
Dobra, ja mam pytanie. Real czy Barcelona?
Barcelona.
Jestem też. To ja zostaję do końca. Chłopaki nie chcą przegrywać.
Co ty robisz, Zuzia?
Chłopak najmniej ci się podoba z ciężków?
Nagrywam odcinek.
I dlaczego Cyryl?
Aha.
Okej, teraz co? Pip, pip, pip.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dlaczego?
A, dlaczego? Przepraszam, Tomek?
Ja nic do tego.
No będziemy.
Znaczy jestem wyższa. Może...
Ja preferuję również wyższych
Okej, i teraz sobie to weźmiemy.
A Dawida, dlaczego?
Bo ma kolczyk w uchu.
To był zakład. Dobrze, no to zapraszam, Karol. Uwaga. Dlaczego wybrałeś Cyryla?
Się trzeba urwać
Jest wysoki.
Podoba ci się po prostu.
tego
Podoba mi się, no.
Cześć Maja.
zęba, ale trzeba jeszcze zobaczyć.
Aktualnie jestem bezrobotna, bo się przeprowadziłam do Warszawy, więc szukam pracy, więc to wszystko na spokojnie, studiuję zaocznie psychologię w biznesie, tak na co dzień lubię po prostu aktywność fizyczną, coś w tym stylu.
A, a,
Jakiej pracy szukasz?
a,
Szczerze, jakiejkolwiek, ale raczej biurowej, takiej, żeby już iść w tą stronę, bo wcześniej też już pracowałam w pracy biurowej.
a. No.
Jeżeli
Dobrze, będziemy dzisiaj mieli taką
Mela, to ja jestem tu.
różne co robi, tak?
operację.
A hej.
Jest bardziej
O,
Pastorek,
człowiekiem
ja nie wiedziałam, ja
masz iść do mnie.
Po prostu.
myślałam, ja chciałam to coś pokazać.
No i
I to będzie odcinku Pastorek.
Boże, a ja ładnie wyglądam?
Teraz jest playerem, teraz jest Sigma.
No i też trochę śmiesznie, ale ja potrzebuję jeszcze
Właśnie, czy wiesz, co to jest Sigma? To co to jest?
Sigma wiadomo, bardzo, bardzo dobry, fajny człowiek.
korony, bo ja będę królewną może.
Jakie ulubione danie do przygotowania?
A skąd będziesz miała koronę?
O Jezu, ulubione?
No z tego.
Do przygotowania, nie do zjedzenia.
Do przygotowania?
O,
A.
Najczęściej robię jakiś makaron
hip-hop.
Zupę.
Jaka hip-hop?
z czymś ogólnie baza, makaron, jakieś podwieszone warzywa, jakieś mięsko, a co już jakiś
Hip-hop. Okej, i teraz to.
Kokardka sobie też dam.
sos. Co jest w lodówce?
Ej!
Jednego
Dziewczyny!
Ale ja nic nie robię.
Dobra, Maja, czy ty wiesz,
Ja
Ale
kim
też.
ciszej troszkę.
Ja też.
Pytania.
Tak.
Jak częściej spędzacie weekend?
Okej, i teraz zobacz to.
No chodź.
Ja pracuję na weekendy.
Gdzie ty jesteś?
Przepraszam.
No tak. Jestem dobry
To.
Ty, znaczy Mela.
rzeczoznawcą. Dobra, poczekajcie, a Kuba, co ty robisz w weekendy?
Tu jestem za tobą.
Sam do domu zjeżdżam, w sensie nie jestem w Warszawie, ja lubię.
A, hiu.
Patrz na to, ja jestem królewną.
A skąd? Daleko?
Tak, proszę.
Staram się wyciągać troszkę czas ze znajomymi
Już masz ząb.
A masz ten ogon?
Ale to jest niebezpieczne.
Nie ma.
Ja studiuję i robię sobie ścieżki
Kurczę.
A co robimy?
jakby tam nie z karierą.
Chodź za mną.
Ogólnie też, nie wiem, no nagrywam sobie filmy w weekendy też często, bo działam też tam na TikToku.
Moment. Poczekaj, Bianka.
Jest TikTokerem.
Proszę.
Więc
I dodaj do pod kozuszkę i da ci pieniądze.
Ja weekendy lubię spędzać różnie. Czasami mniej aktywnie, czasami bardziej aktywnie. Z racji tego, że w tygodniu pracuję jako handlowiec, więc dużo jeżdżę, dużo mam do czynienia z ludźmi.
Coś dobre, tylko po prostu taką reklamówkę.
Jest to dosyć
Muszę
No.
wymagająca, czasami ciężka praca, więc
ręka.
Okej.
weekendy czasami poświęcam na regenerację ogólną.
Teraz ta mała.
Czyli zależy od tygodnia po prostu.
Teraz ta mała.
Tak,
Dobra,
Chodź tu.
dokładnie.
okej, zrozumiałam.
Czasami basen, czasami jakaś sauna, a czasami wiesz, jakby wyjście ze znajomymi po
Chodź. Ty się nie bój.
Kanapa,
prostu.
Ja
serial też.
Tak naprawdę ja już się zgubiłem, co on robi.
tak trochę muszę być duszę.
Przewijamy? Przewijamy się?
Już.
Poczekaj.
Poczekaj, dajcie mi to.
I już.
Muszę się odsunąć.
A nie wyglądam?
Tak.
No.
Ja nie lubię handlowców, bo ja wiem, że oni po prostu są kratkę.
No. A, niedobrze. Chyba nie jadłem.
Tutaj?
Podjęłaś taką decyzję.
Na dwór idziemy.
Dlaczego taką?
Bo nie wiem, jakoś z Tomkiem, z
Why?
Napij się wody.
Kubą mało, mało w ogóle było konwersacji.
No, okej. A ja jestem handlowcem.
A handlowiec. W sensie,
Okej.
Teraz idziemy
Okej.
tak, bo to jest zupełnie
tu.
Weźmiemy sobie borowanie.
czasami są
No tu jestem.
w sensie nie są sobą, już mają tą taką
Widzę cię.
A ja
swoją manierę.
Uuu, Boże.
zapomniałam coś ci dać.
Sayonara.
Uwierz mi, że to jest tylko takie wrażenie z zewnątrz. To jest totalnie inaczej.
Proszę. No, naprawdę, no.
Dziękuję ci bardzo. Cyryl, go!
Wow, amazing.
Cześć Natalia.
Dobra, przepraszam.
I tutaj masz różny green screen.
Miło cię poznać. Co u ciebie?
I ja tutaj muszę.
Co tu robisz?
Dla doświadczeń przyjechałam.
Dla doświadczeń. Dobrze, Natalia.
A ja?
Okej, damy takie tabletki.
19 lat, przyjechałam z Łodzi.
Tutaj.
A w Łodzi studiuję obecnie filmoznawstwo.
No.
Czego byś chciała tu doświadczyć?
Jak najwięcej, może jakiejś miłości.
Na nowa Sylwestra. Czy już są? Jaki któremu planu się skłaniasz najbardziej?
Oh my goodness. Zuzia, kiedy pójdziemy do pokoju?
Domówka, impreza w klubie?
Ja muszę robić historię.
Główka.
Jakiej muzyki lubisz słuchać?
Zapomniałaś?
No, to jest nice.
Rock, pop, Beatlesi, ABBA,
A gdzie ty jesteś?
A masz konto na TikToku?
Ale dałam ci taką tabletkę, co ci nie będzie boleć.
Okej, a znasz to? No to jest słabe TikToker.
Wydaje mi się, że powinnaś.
O.
To oczywiście.
Boli mnie.
Czy w ogóle macie jakieś pytania do Natalii?
Ci coś nie bolało?
Chłopaki. Nie wyłapałem, studiujesz coś?
Może ty po prostu kłamiesz.
Tak.
No właśnie.
Filmografia.
Nie rób tak.
Okej, dobra.
Filmoznawstwo.
Myślę, Natalia, że Adiego możesz wywalić. On ciebie nie słucha. Jeśli będziecie się spotykać, to on będzie coś mówić, a on nie będzie słuchał.
Okej. Trochę się boję z nią.
On słucha ciągle masturbacji.
No, ale chyba to będzie największe.
Co
No to wystarku
Duszka, duszka, buszka.
co z tym filmoznawstwem?
samo operację, jak z nią,
Co robicie? Albo Na czym to polega? O. No.
Oglądam dużo filmów, analizuję je i mamy nadzieję, że będę je kiedyś robić.
tą Karoliną. Aha.
Ale gdzieś tak w stronę takiej reżyserki?
Tak, reżyserka albo scenariupisarstwo.
Okej. A ulubiony twój film?
Powiedzmy, że
Dobra, hejka. Dzisiaj nagramy też Robloxa.
Słuchaj, jak chcesz dzisiaj złapać Shreka z bagna, nie ma problemu.
I znowu Birthday Press.
Gąsienice.
Tak, bo lubię.
Ulubiony film chyba Stowarzyszenie Młodych Poetów, taki klasyk.
Ale nie tak dużo. Możesz jeszcze nagrać Tokebogę albo
A reżyser ulubiony?
Martin
coś
Nie
Scorsese,
innego.
muszę, nie musisz mnie
wczesny.
Znacie? No tak.
rozkazywać.
No i
Oczywiście, że nie.
Wszyscy znają filmy o twarzą.
tak tego nie będę oglądać, jak bardzo długo razem będziesz oglądać, znaczy grać Brawl Press.
Jaki film wyreżyserował?
No ale ja lubię tą grę i mogę sobie grać ile chcę.
Jeżeli masz jakieś pytania do nich, to śmiało zadawaj.
No to nie będę mieli bardzo dużo lajków.
No to takie startowe, to ile macie lat?
No.
Okej.
36. Nie, 26, dobra.
No to proszę, do widzenia.
<laughs> Żartuję, sorry. 19, 20, 4, 21.
Do widzenia.
Co robicie na co dzień?
Wiesz co, ja... Zaczynaj.
O Jezu.
Nie, zaraz zobaczysz, zaraz zobaczysz.
Nie. Koniec.
O to.
Dlaczego ona płacze? Dziwnie.
Przeżyjemy to.
Postaram się to tak odpowiedzieć ci w miarę, żebyś
Idziemy. I tak poza tym to tak się nie robi.
Jakie lagi.
Jak to mnie boli. Muszę sobie trochę uspokoić.
Płatki jadły, Mela trochę tylko zjadła, powiedziała, że
Ja siedzę przy komputerku, wbijam jakieś liczby w komputerku, nie? Ogólnie robię tak, że
A, ale ona dosłownie troszeczkę tylko.
To idealnie dla mnie, widzę.
Krypto, NFTs, yo.
Ledwo zaczęła jeść.
Dobrze, Kuba. No ja jestem TikTokerem.
Ja tu.
Białka albo laktoza.
Mocni kandydaci.
Red flag.
Bo i ja wysypuję, więc może bardziej laktoza.
Ale takich samochodów premium, czy samochodów Stłuczkę.
Zrobić test na alergię w końcu.
Jak będziesz miał stłuczkę, to Ja na
Dobra. Co alergię?
Po prostu.
Okej.
No do ciebie.
No ale często mają na ramionach takie kropki.
Okej.
Żółwik też ma.
Poczekaj, ale czemu to jest
I to żółwik ma albo laktozę, albo właśnie białko.
No jak pytasz kogoś, co robi w życiu i jednym zdaniem jest to, że gra w grę.
Zuśka ma na
Dobra.
Jesteśmy już.
Dzisiaj będziemy robić takie trolle,
Że ładnie
że będą takie fajne bluzy.
Okej, i to schowaj wszystko pod poduszkę.
A grasz w Fortnite'a?
Okej.
Komputerowe w ogóle, czy nie? Właśnie.
Szybko pod poduszkę.
Będziemy mieli to.
Nie wiedziałam, że tak szybko.
I będzie różowe i wszyscy
Mówię. Okej.
Mamy to zawsze, czyli
będą myśleć, że...
Jak coś to widzowie, to ona już się zabiera za piżamę.
Ludzie, słuchajcie,
Fałd czy siedział?
Mi się nie da rady zjeść, no. Ja nie przebiję, jak
To jest do prania.
Janka, to jest podobne do mnie. To jest moja strona, odejdźcie.
Poczekaj, dlaczego?
Okej, to ja idę już spać.
Cyryl ma po prostu już za dużo kar, dlatego już wiesz. Tomek? No nie, nie w moim wyglądzie.
Idę spać.
Za dużo tatuaży.
No ogólnie
Okej, no to ten numerek tak wysłuciał to już.
Tatuaży
Wszystkie mają
Ja cię już ubierzę, tylko muszę się zebrać.
No ja chcę poznać znaczenie jednego. Wybrane, ja wybieram. Której? Jest
Cheatuję dzisiaj, będziemy dzisiaj robić.
Nie, bo będą widzieć. No, a jeszcze co z moją kartą. Boże, ja idę spać.
Czekaj, czy coś tutaj jest
Słuchania mojej ulubionej piosenki.
Tak. No to chodź.
A tutaj?
Teraz ja cię.
Czy coś A, uknęłam!
No nie wiem.
Mój chyba...
Uknęłam! O, już.
Zacząłem w ogóle od tego i zostałem.
Proszę, jest też jedna.
To z kolei dla mnie
Nie. Kiedy pójdziemy do pokoju?
Okej, śpimy.
Kiedy pójdziemy do pokoju?
Okej, już idę spać.
Zodiakalą nie jestem.
Kiedy pójdziemy do pokoju? Pytam się.
Nie, nigdy.
Bliźnięta.
Ja ogólnie nie jestem
Ranek. Nie ma ranek.
Ale tam zawsze jakoś Szkoły wiesz, dla takiego, powiedzmy, zaspokojenia ciekawości.
I wanna hold you. A, zapomniałam o tym. Może zostawicie ale tak naprawdę nie.
Wstałam, idę sobie. Jedzenie i teraz. I zaraz mi to jeszcze.
Wujek mi nic nie zrobi, bo jestem
Jeden zrób na świecie!
Dobra, widzowie, nie mogę.
Ja tutaj zrób tata!
Czekaj.
Zuzia, wynieś po sobie. Czekaj, Ania, Mela, a ty chcesz grzankę czy coś, jak tych płatków nie zjadłaś? To zaraz ci zrobię, dobra? Zuzia, wynieś po sobie.
Zaraz.
A możemy się coś bawić?
No to widzowie skończę.
No tylko tu skarpetka.
Pa widzowie.